Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Shadow of the Tomb Raider. Ja jestem Yuno.
I better check those ruins.
E, I tam coś widzę jeszcze, jakieś krzakocie. Zastanawiam się, co będę mogła zrobić z krzakociami. Znaczy, aha, mogę je zbierać, dobra. E, na razie oczywiście ogarniam wszystko to bardzo, bardzo kiepsko.
I better take a look at those ruins.
Sprawdzam tak, e, co mogę i będzie wciskanie literki Q, czyli właśnie tej odpowiedzialnej za podświetlanie tego widoku, pokazującego nam wszelkie wskazówki. Będzie to nagminne niestety, mm, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo po prostu stawiam na cieszenie się z fabuły i tego, jak gra wygląda obecnie, niż właśnie na zmaganiu się. Jejku, nie dość, że grafika jest naprawdę ładna i filmowa, to jeszcze pełnia księżyca w majańskich e, tutaj.
I know this figure. Ixchel, the goddess of the full moon. Oh, and this is Chak Chel, the new moon.
No właśnie.
It's an inscription. Chak Chel, the key lies beyond her gaze. The key.
W ogóle interesują mnie różne kwestie związane z księżycem, jego fazami.
This is it. The entrance must be down there.
I wiecie, że to, że jeszcze coś takiego nam się e, trafiło w tej grze, a więc odniesienia do e, mrocznej jakiejś pradawnej e, wow, mm, bogini księżyca, to, to jest coś pięknego.
Got to make my way down.
Ojej, będzie kiepsko ze mną i
All right.
mm, w przemieszczaniu się po tym wszystkim. Na pewno będzie dużo spadania.
This is Commander Rourke. I want the site secured ASAP. When Doctor Dominguez arrives, we all go in together.
Ale cóż, może nie będzie tak bardzo źle. O, przynajmniej jakoś zjeżdżanie i tego typu rzeczy ogarniam już w miarę. O nie, o nie, Laro, nie spadnij. Ta woda nie wygląda zbyt przyjaźnie. E, nie na taką, w której można sobie, wow, beztrosko pływać. Mm, gra przybiera na dynamice, z tego co widzę. Wow, nie, nie, nie. Się wystraszyłam. Ale w sumie nie jest tak trudno się utrzymać tu.
All units, get ready. Doctor Dominguez is on his way down.
Damn.
I better hurry.
E, niestety myli się mi strasznie bieganie, a skakanie. Nie wiem w zasadzie, jak to można mylić, ale widzicie, można. Dobrze powiedziane. Dobra, trzymaj się dziewczyno, trzymaj się. To chyba jest takie coś, czego ja nie lubię. No właśnie.
I've got this.
A to już było w Tomb Raiderach. Tych takich od legendy do Underworld, e, które to można nazwać ni nowymi, ni starymi zaraz.
The statue was looking at that cave.
Co? Skoczyć i złapać się półki. Ale że co? Mm, jakiej półki? Ja tam chyba nie mam za bardzo czego się łapać. Hmm. No dobra, no to musimy chyba tak przejść jakoś dziwnie. Hmm. No ja nie wiem, jak ona niby tutaj ma się... Aha, że po tym i się mogą rozhuśtać, a nie, zaraz. Trzymając cały czas, dobra. Fajnie, że jest to wszystko tak w miarę jasno wytłumaczone.
This is it.
I tak jakoś całkiem ładnie zrobione. Ach, ta skała w kształcie czaszki. Piękne to jest.
Jonah, I'm entering a cave. We may lose contact.
Copy that. I'll keep an eye on Trinity
Grzybki. Zobaczcie, jak to ona się musi na wszystkim znać.
out here.
Ja z grzybów to dobrze znam tylko pieczarki. Nie, grzybiarzem to ja na pewno nie jestem. Więc... I nigdy nie będę. Ojej, zaskoczenie? <laughs> Dobra. Czy to są czachy?
This cave looks like it's usually underwater.
Tak. Czachy ponabijane na pale i wiszące. No ktoś gustownie sobie wnętrze urządził. Nie ma co. Szczury. Tylko że szczurom nie chciałabym nic zrobić. Ale dobra. Hukiem, trzeba przyznać. Możemy badać różne rzeczy. To fajne urozmaicenie. Zawsze to nam chyba coś tam da. I takie przeszukiwanie. No, miłe to jest, ale z czasem niestety pewnie i tak mm, będą o tym wszystkim zapominać i w ogóle oj, mogą tak przechodzić.
All right.
To się cudnie. Znalazłam znajdźkę, nawet nie wiedząc, że to znajdźka. Cała ja, <laughs> jak zwykle. Dobra, o cholera.
Jak tam jest coś, co wystraszyło szczury, to ja... Ale przynajmniej tyle lat żyły, więc jest szansa, że i my trochę tu przeżyjemy.
What is this place? Maybe there's something underwater.
Mhm, ale to z czasem. Najpierw tu coś chyba widzę. Nie wiem, co to może być, ale zobaczymy. Nie pokazali, jak Lara to odkopuje. Tam są jakieś cosie. Tylko jak rozumiem, najpierw i tak muszą do wody wejść. No dobra, to w miarę oczywiste jest, bo jeszcze nas pływać nie uczyli. Mm, więc właśnie na pewno to dopiero zrobią. Ryby. Dobrze, że nie piranie. Był za to ktoś, kto miał o wiele mniej szczęścia niż my. Mm, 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 mm. Brzydka, wielka ryba, ale i tak nie aż tak wielka i straszna jak w klasykach. Nie wiem, czy pamiętacie wszelkie mm, poziomy właśnie te wodne z klasyków. Tam to dopiero... Ej, Laro, myślałam, że to jest możliwość zebrania jakiegoś glona. E, tam to dopiero w klasykach znaczy się e, było zamieszanie w podwodnych poziomach. O kurwa! Nie, to co jest za wstrętny węgorz jakiś, nie wiem. Dobrze, że nie jakiś elektryczny czy inny. Albo piranie. W sumie w takich miejscach wszystkiego można by się spodziewać. No Lara, weź się pospiesz. O nie, o nie, o nie. Nie chcę być żywcem pogrzebano, zatopiona. Cholera. No zobaczcie, to jest dość podobna sceneria, co na samym początku gry. Oj, Laro, Laro, dasz radę, dziewczyno, musisz. No, się przeciskaj. Wiem, że na pewno nie jest to łatwe w momencie, gdy człowiekowi prawie kończy się tlen. A no właśnie. Straszne. Naprawdę nie zazdroszczę jej. Okropność jakaś. Dobra, to mogę zebrać.
I have to find the temple Dominguez is looking for.
Hmm.
Dobra, no tędy to ja się nie przedostanę, czyli muszę sobie po prostu obejść. O, kuźwa, dobrze, w ostatniej chwili to zauważyłam. Aha, właściwie nawet nie zauważyłam, po prostu wbiegłam na to i przypadkiem się zatrzymałam. Nie będę ukrywać, że to mój sokoli wzrok zadziałał. Wow! Czyżby to była ta omawiana wcześniej piramida?
Jonah, I made it. I'm in an underground temple.
Good.
Whoa. That's not good.
A no nie.
Lara, Trinity's blasting their way in.
I can tell it's causing tremors. There's a pyramid. I'm gonna get to the top.
Hop. I tu? Dobra. A nie wiem, czy zrobiłam to jak trzeba. Wow, tu coś jest? Co to? Drewienka jakieś. Dobra, ono nam się kiedyś tam na pewno przyda. Wszystko nam się przyda.
Lara, how's it going?
Good. There are platforms that can help me reach the top. Looking for something to weigh them down.
You're breaking up. Got some activity here. I'm gonna get closer.
Tak, jakoś mnie nie dziwią problemy z łącznością. No, to możemy zrobić jakoś tak prawdopodobnie. I coś z tym, tak? A, tylko nie wiem, po co ja to przepycham. Wszystko tu robią bardzo intuicyjnie na czuja. A, czyli sobie podniosłam. <laughs> Fajnie. Teraz nie ma tu żadnych przedmiotów. Tam mam jakoś się dostać. Dobra, czyli tak, skaczemy, tak. Wow! Cholera. Wiedziałam. Ciekawe, czy jakoś mnie wczyta w miarę, we w miarę przystępnym miejscu, czy będę musiała przechodzić strasznie dużo. A, tutaj nie jest źle. Hop. Dobra, czyli e, zalecany rozbieg i wciskanie E dopiero gdy nam gra każe. Dobra. To jest takie trochę wymuszanie posłuszeństwa. Mm, ale dobra, mówi się trudno. Ja się na to piszę, bo gra jest za fajna, żeby narzekać na jakieś takie dosłownie szczegóły. O nie, muszę tak aż. Jejku, to wygląda strasznie. Nie patrz, Laro, w dół. Ja to sobie mogę oczywiście, bo tu za klawiaturą to czują się bardzo bezpiecznie, ale na jej miejscu chyba bym się zesrała.
Jej, wiem, przynajmniej jestem szczera. I cudnie to wszystko wygląda. Ej, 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 ej! Się zamachnęła tym zamiast jakoś ostrożnie. No bo właśnie, tak jakoś to skończyć nie chcemy. Mm. Dobra, tak. Ojej, jej. Złapiemy się w ten sposób przynajmniej, dobra. Nie wiem, czy to tak miało być.
First, I'll have to get the cart on the turntable.
Hmm. Z tym pewnie będzie jakiś problem, ale to zaraz może się okaże, co my mamy zrobić. Hmm. Nie wiem, co mi to daje. Hmm. Laro, możesz to już zostawić? Hmm. Jak mam z tego wyjść? Hmm. To w sumie jest jakieś... Czy ja powinnam coś jakoś tu... A, dobra, już, już wiem.
First, I'll have to get the cart on the turntable.
Najpierw to, bo tak mi się fajnie udało coś znaleźć. Mm. Dobra, kolejny ruchomy wózek. No okej, na razie nie jest to jakoś zbyt skomplikowane.
I can rotate the turntable with that crank.
Tak, tylko... Mm, to nie jest potrzebne jak na razie, czy jak? Hmm. Nie wiem, czy chodzi o to. Bo może mam ten wózek tu przyciągnąć. Aha, dobra, już, już chyba wiem.
The cart would tip over if I reeled it in.
Powinnam to obrócić, by ten wózek dało się tutaj wciągnąć. Tak. <laughs> Ale to fajne jest. Teraz tak, to odcinamy. Tak. <laughs> Nie no, takie opcje to dopiero nawet nie wiem, czy można to nazwać zagadką, ale podoba mi się pomysłowość tego. Wow.
E...
If I cut the rope, the cart should have enough speed to destroy the debris.
Aha, już, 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 rozumiem. Czyli to, co w Tomb Raiderach lubimy najbardziej. Niszczenie, niszczenie i jeszcze raz niszczenie. Przyszłe pokolenia będą musiały się obejść bez oglądania takich cudów. Zaraz, to nie to chciałam. Hmm. Jak ja mam się tylko, że tam dostać? Hmm. Co tamtędy jakoś? Tam, tam, tam? No i ja nie ufam swoim umiejętnościom, ale dobra. E, czasem wydaje mi się, że działam o wiele szybciej niż zdążę pomyśleć, ale w sumie w grach czasem to się sprawdza, bo jak z kolei myślę za dużo, cholera, to mnie potem już jakiś mętlik w głowie męczy tak, że się za nic nie mogę ogarnąć, o co chodzi, i wtedy zazwyczaj się okazuje, że rozwiązanie było o wiele prostsze niż ja próbowałam przekombinować.
Jonah!
Yeah, I'm here.
Jonah, there's a mural here. It shows a box. Inscription says, the silver box of Ixchel. That must be what's in the hidden city. This is a Maya myth. It says the box will summon the god Kukulkan.
The creation god. Is that what Trinity's after?
Wait, there's more. Looks like a series of cataclysms. A tsunami. A storm. An earthquake. Volcanic eruption.
So much for the god of creation.
Well, in Maya belief, Kukulkan is the god of creation and destruction.
Czyli praktycznie wszystkiego.
Hmm. This looks like the Hydra constellation, but the stars seem out of alignment.
Piękne i w ogóle, że na to wpadła. Mi by pewnie to zajęło o wiele, wiele dłużej.
A kolor tych kamieni w ogóle raczej z tym chińskim um, mi się kojarzy lapisem.
Um, Jonah, I found a dagger. There's an inscription. The key to Ix Chel's heart unlocks the cleansing. We can't let Trinity get hold of this.
Let's think this through. Shit! Lara, Trinity guards are coming your way.
Dobrze, że to nie jest większe. Tylko chyba jakimś bóstwom się nie podoba, że zgarnęliśmy ich przedmiot.
What have I done?
Jeszcze nie wiem, Laro, mnie nie pytaj więc, ale yy,
Shit. Jonah, get to higher ground.
no właśnie, dowiemy się tego pewnie.
Oh no, you took it, didn't you?
Hurry.
Dowiemy się tego z czasem i
They're on their way.
niestety pewnie dowiemy się,
Doctor Dominguez and more men. Apparently we found what we're looking for.
dlaczego nie powinniśmy byli tego robić.
Great. Now the siege begins. Yeah, that's what the reinforcements are for.
Ale my nie boimy się ani ich, ani posiłków.
Yes, I heard you, okay? Dominguez is coming tonight.
Posiłek w poprzednim odcinku był czas, więc na deserek,
I get it. What I'm telling you is the rain is gonna flood the... What the fuck do you think I'm doing? Checking on the water pump right now.
którym będzie pewnie paru skurczybyków do rozwalenia.
Okay. Let's make sure everything...
<laughs> Haha. I to dopóki będę mogła, to owszem, postaram się robić to po cichu.
How's it going with that pump?
Ale prawdopodobnie moje po cichu skończy się bardzo szybko.
Answer me! You finished with that pump yet?
Mm. Tak, chciałam się najpierw trochę porozglądać.
Come help me get these lights ready.
Tam ktoś jest.
Operation Blackout has been initiated.
Gra mi nawet sugeruje, że właśnie tam się kryje.
None of
Sobie życzyła go utłuc po cichu, tak? Ale Lara nam się ubłociła.
the local workers.
Tak, i ciekawe, czy jeszcze tego uda mi się utłuc.
Expect... Ah, fuck. We planned for this.
Uh,
Mm, tak średnio.
Make sure the perimeter's secure.
Znaczy, utłuc to mi się udało, tylko się zastanawiałam, czy będę mogła ich po cichu zabić. A, no właśnie, nie wyszło. Oj, nie chcę tego wziąć. Zaraz. E, co my tu mamy? Czy tego już przeszukałam? Tak, bo co mogę, to chciałabym właśnie zebrać stąd. Bo nam dosłownie wszystko się może przydać czasem.
Zwłaszcza jakiś dobry nawyk działania po cichu.
Your privileges have been revoked. Commander Rourke, this is Gamaliel.
Co to jest, jakaś skrzynka?
Operation Blackout is complete. No witnesses.
Tak, z amunicją.
And the site is secure.
Na razie co prawda nie mamy niczego chyba oprócz łuku, ale... Ale może zaraz coś zdobędę będzie. O nie.
All right.
Lara, chowaj się.
Let's get ready to fight!
Zaraz. Mm, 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 mm.
Reports of more gunfire. Do you copy?
Nie, to nie przejdzie chyba. Oj, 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 oj. Lara, weź, że go zabij i się schowaj.
No shame in giving up!
Dobra, tak, moje po cichu właśnie się skończyło.
Pay for the
Gdzie on jest? Gdzie on jest? No, naprawdę? To? A, to co z tym? W sumie nie jest mi to zbyt do szczęścia potrzebne. Ale właśnie, skrzyneczka z dobrodziejstwami już bardziej. Tu jakiś sprzęcior, który tak jakoś też nam nie bardzo chyba coś pomoże. I teraz, o, mamy pistolet także. Więc chyba raczej z niego będą korzystać, nie z łuku, bo korzystanie z łuku w momencie, gdy oni mają broń o wiele konkretniejszą i szybkostrzelną, <laughs> no mija się z celem, nie? Wow, nie wiem, czy to ja zrobiłam, czy któryś z nich był taki super. Naprawdę na drobną dziewczynkę takie siły.
Visual confirmed. Croft, engage! Dominguez wants her alive!
No i żałośni chłopcy.
She's killing our people! Fuck! Copy that!
Dobra, tam siedzą.
Target sighted!
Mm, mm, mm. Tak, ale poradzimy sobie z nimi wszystkimi.
Shit, there's more of them.
Atak patrzą zmasowany, ale <laughs> amunicji jest na szczęście całkiem dużo, więc chyba nie mam się czego bać.
More coming. I hope that's all of them.
Mm. Nie chciałabym niczego fajnego ominąć, więc jeszcze tak się pokręcę tutaj. Hmm, co ja mam? Zaraz tu jest lampa, tam brama i rozumiem, to brama jest naszym dalszym celem, tak? Tylko zaraz, zaraz, jeszcze tu wszystko dokładnie. Ach, najpierw... A nie, mogę otworzyć. Myślałam, że trzeba będzie najpierw sprawdzić, ona się dowie, że zamknięte i dopiero szukanie przejścia. Zobaczcie, gra mnie troszeczkę zaskoczyć jeszcze tu potrafi. No cóż, troszeczkę. A, a, a i idziemy tu.
Kurwa. No nie wierzę po prostu. Jak zwykle. Powinnam się już do tego przyzwyczaić.
Stop! Don't hurt her. Lara Croft.
O. Co? Hm. I różaniec u pasa, serio? Hipokryta.
This isn't the way I hoped we'd meet. You know, I've been interested in your work.
Trinity always is.
Jak mi to oddasz, to będę z tobą rozmawiać.
The Key of Shasha. I've sacrificed my life for this. Where's the silver box of Ixchel? Give it to me.
It's in a safe place.
You don't have it. It never occurred to me that you would just take it. With this key and the silver box, we can remake the world without weakness, cruelty. And certainly with none of this. But without the box, the apocalypse, the death of the sun.
You're lying.
Lara, you felt it when you took the key.
Tremors are common.
A tsunami is coming, and this is the first of many catastrophes you're doing!
You would have done the same!
Yeah. By taking the key, you set the apocalypse in motion. Do you realize the tragedy you have unleashed?
U?
The cleansing has begun. It falls to me now to stop it before it consumes us all.
Każdy uczy się na swoich błędach w zasadzie. A Lara musiała się jakoś Larą Croft stać, prawda? Wybaczamy jej takie rzeczy. O, cholera. Chciałam powiedzieć coś większego, ale... Pięknie.
No tak, bo jeszcze mało nam siniaków było. Dobra, jest chyba w miarę taki jakiś punkt kontrolny, tam literki się kończyły. Więc myślę, że na razie z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się, cześć!